Cześć, Andrzej.
Cześć, Piotrek.
Agile Rebels, witamy. Nowym tematem. Zwinność poza I T.
Tym razem na ściance zająca bez zająca.
Będzie szybciej. Dobrze, taki temat. Skąd ten temat się wziął?
Dużo osób teraz pyta o agile, dużo ludzi używa tego słowa, w większości wypadków nie wiedzą dlaczego, z czym to się je, ewentualnie rozumieją to, rozumieją to zupełnie inaczej niż my.
Dobrze, jakbyśmy zdjęli temat mody, który jest dość no, popularny mhm. jako zwinność, to po czym, jakiego rodzaju problemy mielibyśmy rozwiązywać? Po co mielibyśmy wybierać zwinność?
No więc po pierwsze, jeżeli robimy projekty i w tych projektach po wielu miesiącach trudnej, ciężkiej pracy, potu i łzy, łez, krew, piach, tak, krew, piach, na koniec nie działa.
I krew w piach.
Albo klient tego nie chce.
Okay. Albo mamy taki wielki temat, którego boimy się dotknąć. Zbieramy informacje, zbieramy, myślimy, jesteśmy przekonani, wierzymy, że jak już zbierzemy te wszystkie informacje, to będzie nam łatwiej, co nie jest nigdy prawdą.
Albo jak pracujemy z wieloma ekspertami, mamy oddzielnie biznes, oddzielnie jakiegoś grafika, oddzielnie kogoś od pieczątek i się okazuje, że to wszystko na koniec się nie spina, albo że nam ktoś inny to musi jeszcze poprawić, bo to...
I to wszystko musi... Taka ciekawostka. Albo spięliśmy to wszystko, a na końcu wychodzi, że nikt tego nie potrzebuje.
Mm, tak.
No dobra, to brzmi znajomo trochę, nie?
No mi bardzo. To są problemy, z którymi I T boryka się od dobrych kilkudziesięciu lat, jak nie wiem, chyba kilkudziesięciu jeszcze, no.
Czasem pewnie pojawiły się pierwsze programy. No dobra, no to co, jak wyszło nam, że tam coś nie, nie przewidzieliśmy, no to wystarczy zaplanować lepiej, podzielić, przygotować odpowiednich ekspertów w odpowiednie miejsca, zarządzić, monitorować i będzie, nie?
Mhm. No i tak, i dokładnie świat I T tak próbował robić przez bardzo długi czas. Okazuje się, że średnio to działa, a ostatnie kilkadziesiąt lat, waterfall, tak, a ostatnie kilkadziesiąt lat pokazało, że istnieje inna droga, podejście zwinne, które, żeby było ciekawiej, faktycznie daje lepsze rezultaty.
Waterfall. Taka ciekawostka. Czyli jeżeli ma, macie tego typu problemy, to zwinne podejście, dzięki temu, że to są krótkie cykle wytwarzania, w ramach których dostarczamy konkretny fragment tego produktu, pozwalają nam sprawdzić, czy my rzeczywiście dostajemy to, co chcemy.
Tak, to co chcemy. Czy idziemy w dobrym kierunku i przede wszystkim, czy to, co zrobiliśmy, jest odpowiedniej jakości, jest skończone, a nie, że tam kiedyś może się okaże, że to nie, nie pasuje, nie?
Dzięki temu, że to robione jest przez zespół specjalistów, którzy na co dzień ze sobą blisko współpracują, to szansa na to, że wyłapiemy jakieś różnego rodzaju problemy albo usprawnimy pracę, która związana jest z wytwarzaniem, są dużo większe.
No i ostatnia rzecz, e, aczkolwiek bardzo ważna, to jest e, system, w którym cały czas poprawiamy swoją pracę.
Czy nie dość, że uczymy się produktu, to jeszcze się uczymy, jak naszą swoją pracę robić.
To uczymy się, jak go dobrze robić.
Ciągła nauka.
Ciągła nauka.
Dzięki temu jesteśmy w stanie reagować szybciej.
Jesteśmy w stanie reagować szybciej, jesteśmy w stanie szybciej się dostosować do tego, co, czego potrzebuje biznes, czego potrzebuje klient.
Czyli jeżeli macie tego typu problemy, o których mówiliśmy na początku filmu, no to podejście zwinne może być dla Was bardzo dobrym wyborem. Taka ciekawostka. Pamiętajcie też, że podejście zwinne to nie jest to, co często w pierwszym, w pierwszym słyszeniu i czytaniu widzimy, czyli różnego rodzaju ceremonie, spotkania, role i różne takie mistyczne rzeczy, które do tego dodajemy, tylko przede wszystkim efektywność.
Wiemy, że działa to poza I T, w finansach, w H R-ach, w policji, e, nie, nie polskiej.
Nie polskiej, niderlandzkiej podobno.
Tak, po, tak.
Może u nas też działa, ale nie wiem. Przy zmianach organizacyjnych, jeżeli chcemy przestawić sposób działania firmy w pewien sposób.
Tak, sami, sami korzystamy z tego, pomagając organizacjom.
Czy w każdej pracy, gdzie wymagamy kreatywności i innego sposobu działania, bo robimy coś nowego, coś, czego wcześniej nie mieliśmy okazji zobaczyć.
Wszędzie tam, gdzie nie jesteśmy na sto procent pewni, jaki powinien być rezultat lub jak do niego dojść.
W tych czasach to chyba w sumie trudno być czegoś pewnym.
Bym powiedział. Zostawcie w komentarzach, czy wy znacie jakieś miejsca, gdzie działa to w Polsce poza I T.
Podejścia zwinne spoza I T. Chętnie usłyszymy, chętnie o tym pogadamy. Dzięki, cześć.
Dzięki, hej!
Zostawcie w komentarzach, czy ścianka wygląda inaczej.
Zostawcie w komentarzach.